Dziś ostatni dzień posiedzenia Sejmu. Posłowie będą między innymi głosować nad rządowym projektem ustawy o dodatkowym świadczeniu emerytalnym. Do tak zwanej trzynastej emerytury uprawnionych jest dziewięć milionów osiemset tysięcy emerytów i rencistów. Wyniesie ona tysiąc sto złotych brutto. To oznacza, że do rąk emerytów i rencistów trafi osiemset osiemdziesiąt osiem złotych i dwadzieścia pięć groszy. Koszt realizacji ustawy wyniesie dziesięć miliardów osiemset milionów złotych. Pierwsze i drugie czytanie projektu odbyło się wczoraj. Sejm ma też głosować nad wnioskiem Platformy Obywatelskiej o odwołanie ministra rolnictwa Jana Krzysztofa Ardanowskiego. P O zarzuca szefowi resortu niekompetencje i nieudolność w rozwiązywaniu problemów wsi. W ocenie posłów Prawa i Sprawiedliwości wniosek jest polityczny i niemerytoryczny. Dyskusja na ten temat odbyła się wczoraj wieczorem. W bloku głosowań jest też powołanie prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Kandydatem zgłoszonym przez Prawo i Sprawiedliwość jest Jan Nowak. Obecnie jest on dyrektorem w urzędzie. Jest też radnym PiS na warszawskiej Woli. Na stanowisku prezesa U O D O ma zastąpić Edytę Bielak-Jomaa. Posłowie mają też wysłuchać informacji bieżącej na temat kryzysu w oświacie i planowanego protestu nauczycieli. Wnieśli o to posłowie Platformy Obywatelskiej.